Jak co roku okres zimowy to modernizacja istniejących gołębników. I tak za każdym rokiem przybywa ładnego wystroju. Również jest to ekonomiczne, by naraz się nie wykosztować, jak również to jest też hobby. Dla mnie bynajmniej jest to miłe spędzenie czasu, żeby własnoręcznie coś zrobić. Lubię właśnie ciesielkę, robotę w drzewie, budować, tworzyć coś nowego, a satysfakcja jest tym większa, że zrobiłem to sam. Jak widać, tutaj tworzę nowe cele lęgowe, gołębnik przeznaczony dla wyżymaczy. W ubiegłych latach tu były żniwiarze, w tej chwili są przeniesione do innego, nowego gołębnika. Tam również zamówiłem nowoczesną wolierę od pana Piotrka. Ona już niebawem przyjedzie, więc ją zamontuję do przyległej ściany, więc 5 metrów gołębnik plus woliera, by tam mogły się kąpać i przebywać na świeżym powietrzu. W tej chwili montuję cele lęgowe. Tu wymiary są dosyć pokaźne tych cel. Same dno celi jest takich wymiarów, jest to cokolwiek większe, ale jest to przeznaczone szczególnie dla gołębi rozpłodowych, tak więc by miały tam duży areał. Więc to jest 60 szerokości cela, a głębokość jest 68 cm, natomiast wysokość 45 cm. Tutaj w pionie to jest 3 metry wysokości gołębnik. On będzie oczywiście stropem obniżony, tak żeby na wysokości oczu była ostatnia celka lęgowa, by to było dobrze widoczne, co tam się dzieje wśród tych gołębników. Tak więc długość gołębnika również tu jest ponad 5 metrów, kubatura dosyć znaczna, środkiem jest przedzielone, żeby za bardzo tutaj nie fruwały, natomiast chodzi o to, by te gołębie zarodowe miały dużo swobody, dużo miejsca. Tutaj będzie około 100 wyżymaczy, przy czym już ta jedna grupka, jak pokazywałem na filmiku, garstka wyżymaczy już jest puszczona do lęgu, one już będą w parze. Tak więc dno i bok robię z OSB, również piony OSB. Nie wszystkim to się podoba, ale te klipy, które ja tworzę, one są dla młodych hodowców, którzy nie dysponują kasą. Więc wszystkie te porady, co robię, to są dla młodych, początkujących hodowców, ponieważ to ma na celu popularyzację sportu gołębiarskiego. Jak zauważycie, wszystkie inne filmiki na YouTube są pod kątem handlu, czyli krojenie frajerów. Natomiast To dotyczy szczególnie wspólnych gołębników, jak i portali aukcyjnych. Natomiast ja, jeszcze tam znajdzie się kilku youtuberów, którzy promują tani sport, hobby, wypoczynek po pracy. Jak już jestem tutaj, to przy okazji pokażę któregoś wyrzymacza. Tutaj, a już chciał nogę dać. <laughs> No, mój wyrzymacz, ja sobie go tu podświetlę, lepiej żebym go widział. <clears throat> No, tutaj najważniejszą cechą gołębia to jest rozciągnięcie skrzydła jednym palcem. I tam również na YouTube różne psierdoły pokazują hodowcy. My tylko w zasadzie patrzymy u gołębia równowagę, przedłużenie mostka, wiązanie i lekkość poddawania skrzydła. Czyli skrzydło gołąb powinien poddawać jednym palcem. No oczywiście uskok dekalaż. Ten gołąbek to jest z najlepszej linii wyżymaczy, to jest słynny Kubuś, który między innymi 4 razy Ostenda, Orlean. Także ten gołąb to jest protoplastą tego chowu. On wywodzi się z linii Avanti Fulgoniego, a tam był Nylper, <clears throat> czyli to jest creme de la creme. Pucharek, który zdobył między innymi słynny Kubuś, to konkurowało dosyć spora grupa hodowców. Tutaj przyjechali z Zielonej Góry, żeby pokonać. Miałem pierwszego i drugiego. I to wcale nie na słoneczny gołębnik, <laughs> tylko na całą plejadę gwiazd. Zapraszam do dalszego klipu o budowie cel lęgowych. Przypominam, jest to proste, funkcjonalne dla młodych hodowców, którzy nie dysponują kasą. Również wszystkie porady są rzetelne, uczciwe, miarodajne, by cieszyć się sportem gołębiarskim. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.